Siemano widzu, dziś mam dla ciebie coś, co ja na pewno wyczekiwałem niemiłosiernie, czyli nowy monster. Adwent uderzyliśmy tak średnio, więc zobaczmy, jak dalej będzie szło z naszym adwentem, czy dalej będzie poziom zachowany. A zacznijmy klasycznie sobie, muszę go przetrzeć. Od ceny. Cenę macie pokazaną tutaj i tyle za niego zapłaciłem, <laughs> niestety drogo. Przejdźmy do ocen. A zacznijmy od oceny wyglądu. A wygląd w tym wypadku mamy zajebisty, nie wiem. Moim zdaniem kozak, jeżeli chodzi o to, co się dzieje na tej puszce. No ja jestem mega zadowolony. Boże, widzicie to? Jebać. Nawet jak nie widzicie, wstawię wam przebitki ładniejszych zdjęć, znacznie ładniejszych zdjęć. I no dla mnie ta puszka to jest, puszka jest po prostu zajebista. Niesamowicie dobrze wygląda, bardzo ładne kolorki ma. Tutaj mam opis, który wam też tutaj wstawię zaraz. Będziecie mogli go sobie zobaczyć. No jak dla mnie pierwsza klasa, jeżeli chodzi o wykonanie tej puszki. Nie ma nic złego i nic odrzucającego w tym wyglądzie, tak szczerze. Wiadomo, zero cukru to mnie trochę przeraża, ale Ultra Blue Hawaii może być naprawdę ok. Może być, nie musi. Przekonamy się zaraz, jak to będzie w smaku. W wyglądzie tak naprawdę nic mnie tutaj nie odrzuca, jest bardzo ładna, estetyczna. Myślałem, że ona będzie miała kolorową górę. Tak jak to zdarza się w zagranicznych monsterach, a tutaj mamy taką casual naszą typową. Więc no, trochę mnie to zawiodło, co by nie <laughs> mówić pod tym względem. No i co, jak już wszystko znacie, widzicie, na pewno wam tutaj też wstawię w temacie składu, jak on wygląda. To co? Przejdźmy do oceny smaku. No, już coś wiem. A wiem to, że muszę sobie <laughs> sprawdzić, yy, czy nie jestem oszukiwany. Nie jestem oszukiwany. Ej, naprawdę ludziska.
Kokos ananas. Kumacie to? To jest kokos z ananasem. Musiałem sprawdzić dosłownie w internecie, na stronie Monstera, czy aby na pewno tak jest. I tak, właśnie tak jest. Jestem przerażony tym, że to jest o smaku kokosa z ananasem i ten kokos mnie nie odrzuca. Kumacie to inne energetyki kokosowe, wszelkie jakie piłem. Przebitka tutaj y, wszystkiego, co mówiłem o dodawaniu kokosa i tak dalej, innych tego typu rzeczy. Właśnie. Mówiłem takie chujostwa na ten kokos, że z nim nie da się zrobić dobrego nawet energetyka tak naprawdę. A Monster pokazał, że się da. I nie jest on odrzucający, bo jest on smaczny. To jest smaczny kokos z ananasem. Czuć głównie ananasa chyba tak naprawdę moim zdaniem. Czuć ananasa, czuć ten posmak kokosowy, jest wszystko. Ja jestem osobiście w szoku, że to tak dobrze smakuje. Moim zdaniem to jest dopierdolone. Nie dałem chyba tam recenzji w wyglądzie ocenki, więc ja tam wam wstawię na pewno na końcu, może nie powiedziałem, ale wstawię. No, jeżeli ten poziom będzie tak zachowany, a mam jeszcze dwa monstery nowe dla mnie. Jest to Viking Berry i widzę jeszcze, że to jest Guava. Tak, Ultra Vice Guava. Jeżeli ten poziom się zachowa przy tych trzech monsterach, to powiem wam tak. Nasze, te co mamy w Polsce, są do wyjebania. Nie warto ich pić. Dla mnie to, co teraz tutaj piję, to jest coś dokurwionego. I wybija się. Jeżeli w następnym roku już chyba wam zrobię, zaplanuję coś takiego, topkę danych energetyków, które piłem i będzie tier lista, ranking i et cetera tego typu rzeczy. Powiem wam tak, on znajdzie się wysoko. To jest zajebisty, nic złego nie czuć, nie drapie w gardle. Jakby Monster chyba nigdy mnie w gardle nie drapał, ja nie wiem. Zajebisty smak. Tutaj w ocenie smaku, bo wygląd, tak jak powiedziałem wam tam wstawię, dziesięć na dziesięć. Dopierdolony. I co, tak naprawdę brak jakichkolwiek negatywnych słów na jego temat, nie czuję nic złego. Nie przeszkadza mi, że jest zero cukru nawet. Jak dla mnie, polecajka dla was. I jeżeli będziecie mieli okazję kupić, kupcie. Bo po prostu źle na tym nie wyjdziecie, a warto i go przetestować, moim zdaniem, jeżeli nikt nigdy nie pił.